Witajcie na kanale sklepu Filigranki, z tej strony Monika. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na inspirację z pudełeczkiem. Mam tutaj przygotowaną bazę na pudełko, takie, które mieści się do boksa. Jest to pudełko okrągłe, nasza nowość. I części tej tekturki mamy takie. Tutaj mamy dwie boczne ścianki, dno naszego pudełeczka, wykończenie tego dna i tutaj mamy dwa elementy na pokrywkę. Jest dostępne w ofercie filigranków też większe pudełeczko, ono ma 15 cm średnicy. Tutaj sobie odłożę, przygotowałam je tylko, żeby Wam pokazać. <clears throat> Oprócz bazy na pudełko przygotowałam sobie też małą baletnicę. Nasza szefowa <laughs> podsunęła taki piękny pomysł właśnie, żeby takie pudełeczko można potraktować jako takie pudełko z pozytywką i dzisiaj bym chciała coś właśnie w tym stylu zrobić. I tutaj wyciągnęłam sobie listeczki, żeby skończyć te gałązki. To jest arkusik, który znajdziecie pod nazwą Gałązki Krótkie, kolekcja Flora na stronie filigranków. W taki sposób możecie sobie wyszukać. Ja chcę po prostu wykorzystać te gałązeczki do końca. Piękne, drobne listki. Także to jeśli chodzi o tekturki. Balerina, baza na pudełko i listeczki. I do ozdobienia mojego pudełeczka wyciągnęłam sobie kolekcję Margaret Love Me Tender. Ona jest właśnie w takich vintage'owym klimacie, ale ma dużo właśnie takich różowych elementów. W związku z tym wyciągnęłam sobie też różowy wosk na wykończenie różnych elementów. Tutaj mam też kwiatuszki papierowe, różyczki różowe i małe białe. Myślę, że potem może jakimś gesso jeszcze je nieco przybrudzę. I przygotowałam sobie też puder i biały puder do embossingu i tusz, żeby sobie naszą baletnicę wyembosować na biało. Ja się zabieram do pracy, zacznę sobie od sklejenia naszego pudełeczka, potem przejdziemy do dekorowania. Na chwilkę jeszcze wrócę do Was na końcu. Myślę, że samo pudełko będę sklejać też W przyspieszeniu, bo nie jest to zbyt skomplikowane. Tutaj mamy do połączenia dwie ścianki. Jak zobaczycie, to może jeszcze zanim zacznę sklejać, Wam pokażę. Jak zobaczycie, tutaj podstawa tego naszego dna pudełka, o, złapałam ostrość, ma takie dwa szersze miejsca. Wszędzie są te wypustki i te puste miejsca są takie mniejsze, równe, ale są dwa miejsca właśnie takie szersze i to po prostu będą miejsca łączenia tych naszych dwóch części ścianek. Tutaj się musi zmieścić jedna obok drugiej. O, tak tylko Wam pokażę. Tak, i tutaj obok będzie ta druga część. One się tutaj muszą połączyć. I jak już to przykleimy, to wtedy na górę należy nałożyć, przykleić to. I tutaj tak samo macie, wszędzie są równe, mniejsze te wcięcia i są dwa takie większe, w które właśnie musi się zmieścić to połączenie tych dwóch ścianek. Także ja się zabiorę najpierw za sklejenie. Będę chciała okleić nasze pudełko papierem, więc przydadzą nam się, ja myślę, że wytnę sobie dwa kółka tej wielkości, czyli takie największe, i jedno takie mniejsze, żeby wkleić do środka jako zamknięcie, żeby tę część w środku też okleić to wieczko. No i oczywiście przyda nam się pasek do oklejenia boków naszego pudełeczka papierowy i ten pasek powinien mieć szerokość 4 cm, bo będziemy oklejać właśnie na szerokość tego boku pudełka. Także 4 cm możecie sobie nawet tak zmierzyć razy 2 razy 13 cm, czyli 26 z małą zakładką, ewentualnie jak sobie chcecie, to powiedzmy tam 26,5 cm długości pasek, żeby okleić dookoła nasze pudełko. Ja się zabieram za sklejanie, za oklejanie, za ozdabianie i słyszymy się na chwileczkę jeszcze na koniec filmu.
Nasze pudełeczko skończone, prezentuje się tak, jak widzicie, mieści się swobodnie na ręce, zmieści się też w boksie, niekoniecznie z tą baletnicą, bo ona jest dość wysoka i razem z baletnicą to wszystko, jakby ta cała kompozycja ma 12 cm wysokości, więc albo macie opcję zrobienia większego boksa, jeśli chcielibyście takie pudełeczko włożyć do boksa, albo można wykorzystać to pudełeczko jako osobny element, na przykład na jakiś drobny podarunek. Tutaj się spokojnie zmieści jakaś biżuteria albo nawet jakieś drobne słodkości. Tak się prezentuje nasza baletnica. Tutaj tak się prezentuje ta kompozycja kwiatowa. O, tak to wygląda. No i tutaj mamy, dodałam wstążeczkę, żeby łatwiej było ściągać to wieczko, bo ono tak się, jak je fajnie włożycie do środka, to ono się tak blokuje. O, że tak nie tak łatwo spada. O, trzyma się fajnie to zamknięcie i wtedy, żeby tak łatwiej było otwierać, to dodałam tą wstążeczkę. Tak to się prezentuje. Ja Wam bardzo dziękuję już za uwagę. Serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!